Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o reportażu Posełki. 8 pierwszych kobiet. To jest reportaż o pierwszych posłankach w II Rzeczpospolitej. Autorką tego zbioru reportaży jest Olga Wiechnik. Ale zanim opowiem Wam o posełkach, chciałbym Wam przypomnieć, że jest konkurs. To znaczy ci, którzy nie śledzą mnie w mediach społecznościowych, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku, mogą nie wiedzieć, że na blogu trwa konkurs. Do wygrania jest książka Nierozłączni Junte Huanga. To jest konkurs, który robię razem z wydawnictwem poznańskim. Mamy 5 egzemplarzy tej książki do rozdania. Nierozłączni to jest prawdziwa historia takich słynnych braci syjamskich, którzy byli atrakcją obwoźnych cyrków w Stanach Zjednoczonych, a później osiedli w niewielkiej miejscowości właśnie w Stanach Zjednoczonych i wiedli życie takiej amerykańskiej szlachty z południa. To jest oczywiście historia prawdziwa, to jest też historia Stanów Zjednoczonych. Jeżeli chcecie zdobyć tę książkę, wejdźcie sobie na Czytam, Recenzuję, znajdźcie wpis konkursowy i odpowiedzcie na pytanie, które brzmi, to właściwie nie jest pytanie, to jest właściwie taka prośba, żebyście napisali o swoich ulubionych książkach poświęconych Ameryce Północnej, jej historii albo jej współczesności. Dosłownie kilka słów, parę zdań i spośród wszystkich odpowiedzi, które zamieścicie, czy to na blogu, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, razem z wydawnictwem poznańskim wybierzemy najlepsze i autorów tych lub autorki tych najlepszych wypowiedzi nagrodzimy książkami. Na wasze odpowiedzi czekamy do końca niedzieli 7 lipca 2019 roku. Szczegóły konkursu na czytamrecenzuję.pl. Bardzo go Wam polecam. A teraz już przejdźmy do książki, do Posełek Olgi Wiechnik. No i na początek chciałbym Wam powiedzieć, że bardzo lubię, kiedy rzeczywistość wywołuje do odpowiedzi książki i w pewien sposób komentuje ich treść, tworząc jakieś takie nowe klucze do ich odczytania. Tak właśnie było w przypadku Żeby nie było śladów Cezarego Łazarewicza. Jeżeli nie czytaliście recenzji Cezarego Łazarewicza, książki Cezarego Łazarewicza, Żeby nie było śladów na moim blogu, to odsyłam też na czytamrecenzuję.pl. Zobaczycie, w jaki sposób tam rzeczywistość wywołała książkę do odpowiedzi. No i tak też rzeczywistość wywołała do odpowiedzi książkę Posełki Olgi Wiechnik. Dla posełek, czyli tego reportażu o pierwszych posłankach w historii II Rzeczpospolitej, takim kluczem, nowym kluczem do odczytania, który wywołała rzeczywistość, mogą być Niedawne wydarzenia w jednej z komisji sejmowych, bo w czasie posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, dokładnie 25 czerwca 2019 roku, doszło do takiej wymiany zdań między posłem Andrzejem Szlachtą a posłanką Izabelą Leszczyną. W pewnym momencie tej wymiany poseł Szlachta powiedział, tutaj będzie cytat: bardzo proszę, żeby pani przewodnicząca Izabela Leszczyna takiego mentorskiego tonu nie stosowała, bo nawet to nie jest stosowne jako kobiecie. No i wtedy pani Izabela Leszczyna powiedziała: panie pośle, ja jestem posłem, ja dla pana nie jestem żadną kobietą, jestem posłem na Sejm RP, tak samo jak pan. No i później w wywiadzie dla TVN24 poseł Szlachta mówił, że ten mentorski styl nie jest stosowny kobiecie, która kojarzy się z takim ułożeniem, elegancją i dostojnością. To też jest cytat. No i poseł jeszcze powiedział, że mężczyźnie w takim wieku jak mój wystąpienia kobiety kojarzą się jako bardzo wysublimowane, eleganckie, a czasem mężczyźni pozwalają sobie na troszkę więcej. No tak podsumował poseł. I chciałbym też teraz w tym momencie przywołać jeszcze jedną taką wypowiedź, żeby nie było, że takie zachowanie jest jednostkowe i więcej takich sytuacji w Sejmie naszym nie było. No otóż była, na przykład w grudniu 2018 roku marszałek Kuchciński wołał do jednej z posłanek: proszę nie pokrzykiwać, kobiecie nie wypada. No i tak się dzieje, tak się mężczyźni odnoszą do kobiet w polskim Sejmie. No i teraz tutaj wracamy do książki, bo chciałbym zwrócić właśnie waszą uwagę, że jakże inaczej czyta się książkę Olgi Wiechnik, kiedy ma się świadomość, a przede wszystkim ma się też konkretny dowód, że posłanki w 2019 roku zderzają się z tymi samymi stereotypami, co posełki w roku 1919. Książka Wiechnik jest w ten sposób, właśnie jeżeli czytamy go według tego klucza, nie tylko bardzo dobrym reportażem historycznym, w którym poznajemy życie tych 8 pierwszych posłanek zasiadających w składzie Sejmu Ustawodawczego, to jest też, no może przede wszystkim książka o niesłabnącej sile stereotypów na temat kobiet i o mizoginii w szeregach, no, jakby nie było, elit narodu. Czyli książka o tym, co było kiedyś, ale też o tym, co jest dzisiaj. No i to też jest reportaż, który uświadamia nam, jak łatwo zapominamy o zasłużonych kobietach, bo one na przykład nie mają swoich ulic, te posłanki albo posełki, jak kto woli. Wtedy na początku XX wieku mówiło się też poślice.
Co było bardzo, przynajmniej z dzisiejszej perspektywy, takie niezgrabne. No i właśnie te kobiety, te posłanki zasłużone dla naszego kraju nie mają dzisiaj swoich ulic, nie mają pomników, nie uczy się o nich w szkołach. Dlatego ten reportaż Olgi Wiechnik właśnie bardzo fajnie, że je przypomina. Z tego względu tą książkę można ustawić obok takich książek jak na przykład Pani Stefa Magdaleny Kicińskiej albo Przecież ich nie zostawię. To był taki zbiór reportaży pod redakcją Moniki Schneiderman i też Magdaleny Kicińskiej o kobietach ratujących dzieci w czasie wojny. A tak w ogóle na marginesie Magdalena Kicińska jest redaktorką Posełek. No i te wszystkie książki, które przed chwilą wymieniłem, to są książki stworzone przeciwko niepamięci. Posełki też są taką książką stworzoną przeciwko niepamięci i książką, która wydobywa te pierwsze posłanki z zapomnienia. Wiechnik prezentuje w swoim reportażu biografię każdej z kobiet. 8 krótkich biografii znajdziecie w tej książce. Opisuje ich kolektywną pracę i osiągnięcia w Sejmie, ale nie traktuje tych posłanek właśnie jako grupy, przedstawia indywidualne losy każdej z nich. Oczywiście na tyle, na ile to było możliwe, bo jedne biografie są bardziej szczegółowe, inne mniej, bo do niektórych dokumentów i informacji o poszczególnych posłankach było po prostu trudniej dotrzeć. I bardzo fajnie, że są te biografie, jest tych biografii 8 i że one są takie wyodrębnione w tym tekście, no bo w ten sposób podkreśla się też odrębność każdej z kobiet, ich wyjątkowość i w jakiś sposób odmienność losów. I tutaj muszę też powiedzieć, że Wiechnik bardzo umiejętnie przenosi uwagę czytelnika między tymi indywidualnymi historiami swoich bohaterek, a opowieścią o ich pracy, tej właśnie kolektywnej w Sejmie. Nie ma tutaj żadnego chaosu, a o taki chaos wydaje mi się, że jest łatwo, no bo mamy 8 notabene głównych bohaterek, a to jest dużo. Do tego mamy wiele wątków pobocznych dotyczących na przykład pracy w Sejmie albo w ogóle historii Polski. Wiechnik to bardzo zgrabnie wszystko łączy i tworzy, muszę przyznać, bardzo atrakcyjną narrację. Tę książkę po prostu się dobrze czyta. Ten reportaż to też ciekawy i różnorodny obraz terenów polskich u schyłku zaborów, a później też drugiej RP, bo oglądamy Polskę, tak jak już powiedziałem, oczami 8 posełek i przez pryzmat ich życiowych doświadczeń. No a że bohaterki Olgi Wiechnik pochodziły z różnych grup społecznych, dorastały i pracowały w różnych miejscach naszego kraju, to podążając za nimi mamy okazję poznać naprawdę spektrum problemów, jakimi żyli ówcześni bohaterowie RP albo jeszcze nieodrodzonej Polski. Też w pewnym stopniu odkryć stan ich świadomości i to jest też bardzo ciekawe.
Poza tym reporterka dosyć szczegółowo maluje tło historyczne posełek, a właściwie tło historyczne, w którym wzrastały i dojrzewały i pracowały posełki. Nie rezygnuje z opisywania kontekstu polityczno-społecznego wsi, w których na przykład część kobiet pracowała. Nie zapomina o opisywaniu historycznych wydarzeń. I to też jest bardzo ważne, ale najważniejsze jest, wydaje mi się, to, że Wiechnik, opisując ten świat, w którym dojrzewały przyszłe posłanki, pokazuje, z jakimi stereotypami na temat kobiet przyszło się mierzyć nie tylko pierwszym parlamentarzystkom, ale też wszystkim kobietom w Polsce i właściwie na świecie. I tutaj mam dla Was taki cytat. Dla Polek studia wyższe wciąż są niedostępne. Choć Maria Skłodowska-Curie, również absolwentka Uniwersytetu Latającego, pierwszego Nobla dostanie już za kilka lat, w 1903 roku, naukowe autorytety wciąż powtarzają, że kobiece mózgi są zbyt małe, żeby mogły pojmować nauki ścisłe, a narządy rodne uniemożliwiają racjonalne myślenie. Niektórzy przestrzegają nawet, że od intensywnego wysiłku umysłowego wysychają piersi, a dzieci rodzą się wątłe i chorowite. Koniec cytatu. To jest stan świadomości ludzi z samego początku XX wieku. I to jest ciekawe, że ci, którzy próbowali się przeciwstawić takiemu myśleniu, byli nazywani radykałami albo, i tutaj też jest cytat, szerzącymi rewolucyjną, wywrotową, gorszącą wręcz ideę równości, równości płci, równości klas, równości narodów. No, w takim świecie dorastały posełki, w takim przyszło im pracować. No i jak pokazuje rzeczywistość, ten świat zmienił się bardzo, ale w pewnych kwestiach nie zmienił się w ogóle. Historię posełek Wam bardzo polecam. To jest przede wszystkim dobrze napisana książka i czyta ją się bardzo szybko i jest to też historia bardzo wciągająca. Więc może jeżeli szukacie jakiejś książki na wakacje, na wakacyjny wyjazd, to będą to tą książką właśnie Posełki. Tyle ode mnie dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu. Przypominam o konkursie. Do wygrania są Nierozłączni z wydawnictwa poznańskiego. Notabene Posełki też są z wydawnictwa poznańskiego. Tak się złożyło w tym tygodniu, że o dwóch książkach z poznańskiego Wam opowiadam. No, także tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.